Ksiądz Giuseppe Berardelli, mając 72 lata, zaraził się koronawirusem. Wierni z jego parafii Floriano, dowiedziawszy się o tym fakcie, postanowili zebrać pieniądze i kupić dla niego respirator. Kiedy do zakupu doszło, ten odmówił jego przyjęcia i respirator odesłał do innego chorego, który był młodszy od niego. I jak ta historia się skończyła? Ksiądz Giuseppe Berardelli zmarł wkrótce po tym w szpitalu w Lovere w diecezji Bergamo. I teraz zadajmy sobie jedno, ale to naprawdę jedno bardzo ważne pytanie. Czy o tym mówi się w mediach? Bo ksiądz Giuseppe nie jest jedyny, który oddał życie w służbie chorym i umarł na koronawirusa. Nie, o tym w mediach się nie mówi. W mediach się mówi o tym, że jakiś ksiądz postanowił odprawić mszę lub zorganizować rekolekcje dla młodzieży, nie ryzykując wcale ich życia. To już jest przesadna panika. Pamiętajmy o tych księżach, którzy ryzykują życie. I ty, drogi antyklerykale, kiedy postanowisz zaatakować Kościół, księży, rzucając oskarżeniami wyssanymi z palca lub jednostkowymi przypadkami, które zdarzają się w każdej organizacji, pomyśl o księdzu Giuseppe i o innych, którzy oddają życie w służbie innym. Bo ty, drogi antyklerykale, sączysz jad. I tak naprawdę, czy wykazujesz się miłością wobec innych, taką miłością wobec innych jak ksiądz Giuseppe? Wątpię. Atakować łatwo, a pomagać już trudno.